Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Moi drodzy, no i stało się. Dzisiaj y, zaczynamy i spotykamy się z Wami, ponieważ dostałyśmy na maila bardzo dużo pytań, y, które dotyczą naszego kanału. Okazuje się, że chyba chcecie nas poznać, co jest ogromnie miłe. I chyba dzisiaj porozmawiamy sobie tak trochę szczerze, ponieważ pytań jest y, naprawdę kilka wybranych. Tutaj Ola będzie mi czytała pytania, a ja spróbuję odpowiedzieć na nie. Powiem szczerze, nie wiem, jakie są te pytania, bo Ola nie chciała mi ich wcześniej pokazać, także to jest zupełnie, y, lecimy po prostu na żywioł, zupełnie bez przygotowania.
Na żywioł.
Nie wiem, jak wypadnę, trudno, zobaczymy, jak to wyjdzie. No to słucham.
Możemy zaczynać?
<laughs> Tak.
Z czego czerpiecie pomysły na filmiki? Każdy film jest przecież inny.
Hmm. No, myślę, że czerpiemy pomysły na filmiki z tego, co też dostajemy informacje od Was. Często do nas piszecie, właśnie wysyłacie różne informacje na maila, prosicie o pomoc, jakiś zakres materiału jest potrzebny. No oczywiście uczniowie klas pierwszych, czy drugich, czy trzecich, staramy się na bieżąco śledzić materiał, który jest realizowany w poszczególnych klasach i przygotowujemy takie treści, które są niezbędne, które są przydatne i uczniom, i chcemy też pomagać nauczycielom, no i oczywiście rodzicom, którzy mają takie czasami sytuacje, że dziecko na przykład jest nieobecne, jest chore i może skorzystać z tego materiału i gdzieś tam sobie coś popracować nad czymś i, i coś zrobić.
Czy wie Pani, że są kanały, które kopiują Pani pomysły? Co Pani na to?
Ojej, czy są kanały? Yy, powiem szczerze, nie wiem, że są takie kanały jakieś, które kopiują pomysły, ale nie ukrywam, że zrobiło mi się miło w tym momencie, jeżeli ktoś korzysta z naszych treści. Myślę, że kanał jest ogólnie dostępny i tak naprawdę można sobie w każdej chwili wejść i zobaczyć. Jest mi miło, że ktoś korzysta, bardzo fajnie. No ja powiem szczerze, ja na przykład nie wchodzę na inne kanały, dlatego że ja mam takie zawsze gdzieś tam, jak coś zobaczę, to gdzieś tam zawsze mi utkwi, utkwi w głowie i potem mogłabym to gdzieś tam przynajmniej przypadkowo wykorzystać jakieś treści. Dlatego ja wolę nie oglądać. Nie wchodzę, nie oglądam, dlatego nie wiem. Ale jeżeli jest taki kanał, czy są takie kanały, to zapraszamy. My się cieszymy, że nas odwiedzacie.
W zakładce Społeczność była informacja o ataku hakerów. Jak to wyglądało? Czy teraz jest już ok?
O, jak to wyglądało. Słuchajcie, no teraz to się możemy śmiać z tej sytuacji. Wyglądało to koszmarnie. Powiem Wam, że to naprawdę to była bardzo, bardzo nieciekawa sytuacja.
Przypadek sprawił, dosłownie przypadek, że zaobserwowałyśmy na kanale aktywność obcych osób. Kanały, no na pewno osoby, które nie mają kanału, to tego nie wiedzą. Kanały mają różnego rodzaju zabezpieczenia, także naprawdę obce osoby nie mogą wejść, tylko haker, i to taki wprawiony, może się na taki kanał włamać. Nasz kanał próbowały, próbowali przejąć hakerzy z, nie z Polski, tylko z innych krajów. Oczywiście, gdy w momencie, gdy zaobserwowaliśmy właśnie taką niespotykaną aktywność dziwną, od razu poinformowałyśmy YouTube o tym, co się dzieje. Kanał został poddany kontroli. No i po tej, po tej kontroli, przez tydzień w zasadzie kanał był kontrolowany. Dostałyśmy zapewnienie i wsparcie ze strony YouTube i naprawdę nasza ogromna wdzięczność tutaj za to, że, że, była, że byłyśmy obserwowane, nasz kanał był śledzony i nawet usłyszałyśmy taką informację, że powiedzmy, gdyby się nawet zdarzyło, że kanał zupełnie zostałby przechwycony przez siły obce, to y, po prostu są takie możliwości, y, YouTube i Google, bo praktycznie Google ma taką, taką moc, y, że ten kanał zostałby nam y, oddany. Y, musiałyśmy też sprawdzać treści, czy coś nie zostało zmienione w nich, więc to naprawdę, słuchajcie, noce nieprzespane, y, morze wylanych łez, bo to naprawdę mnóstwo pracy by było zmarnowanej, ale udało się. I na koniec to, co takie miłe, co usłyszałyśmy właśnie ze strony Google, ze strony YouTube'a, że naprawdę wartościowe kanały są przechwytywane. I to było takie, taką motywacją do działania, to nam sprawiło takiego, taki power nam dało, że wiedziałyśmy, że kanał jest wartościowy, że gdyby nie był wartościowy, to może nikt by się nim nie, nie zainteresował. Także powiem Wam, nie życzę y, nikomu, żeby przechodził przez coś takiego, bo to było okropne. Myśmy myślały, że cała praca poszła na marne, że straciłyśmy, straciłyśmy nasz kanał i widzów, a to by było chyba nie do, nie do przeżycia.
No i widzów naszych. Dobrze. Lecimy dalej. Macie ponad trzy tysiące subskrypcji, a ile osób Was ogląda?
Ojej, słuchajcie, tak w zasadzie te statystyki, one się zmieniają z dnia na dzień. W tej chwili, to chyba jest jakieś starsze pytanie, bo w tej chwili mamy już ponad trzy tysiące sześćset subskrybentów.
Tak, tak.
Oczywiście pozdrawiamy Was wszystkich, cieszymy się, że jesteście z nami, ale tak naprawdę z tego, co widzimy w statystykach, to widzimy, że ogląda nas gdzieś około stu tysięcy osób, tak na stałe wchodzi, ogląda nasz kanał. Tylko problem polega na tym, też zgłaszałyśmy właśnie niejednokrotnie już, tylko że z tym się nie da nic zrobić, prawdopodobnie mamy uszkodzony licznik subskrypcji, to się chyba tak nazywa, czyli naliczanie subskrybentów, także my do końca nie wiemy, czy czasami wśród tych stu tysięcy osób nie mamy kolejnych subskrybentów, no ale nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić, natomiast sam YouTube nie jest w stanie też naprawić tego licznika. Po prostu musimy liczyć na to, co mamy, cieszymy się z tego, co mamy, no i zachęcamy kolejne osoby, żeby subskrybowały nasz kanał, jeżeli odwiedzają nas.
I teraz powiązane pytanie, bo co planujecie na rozdanie i kiedy ono będzie?
Ojej. Yy, słuchajcie, rozdanie to był chyba taki filmik króciutki, nawet chyba short zrobiony. Yy, rozdanie planujemy, gdy osiągniemy cztery tysiące subskrypcji, czyli mam nadzieję, że już niebawem. Yy, słuchajcie, nagrody będą fajne, ale nie zdradzę. Nie ma, nie ma. Ja wiem, że ja czasami mówię za dużo, ale ja dzisiaj nic nie powiem. Buzia zamknięta, koniec. Yy, warto nas subskrybować, tyle chyba mogę powiedzieć, bo nagrody będą super fajne, na pewno będziecie zadowoleni. Yy, zostaną wysłane pocztą. Myśmy wtedy powiedziały chyba cztery nagrody, będą super cztery nagrody, tego się trzymamy, czekamy tylko i lecimy po cztery tysiące subskrypcji.
Tak, tak, tak.
Także bądźcie z nami.
Jestem uczniem ósmej klasy, ale marzę, by stworzyć swój kanał. Ile czasu trwa przygotowywanie treści, montaż? Poproszę o rady, czy sobie poradzę?
Ojej, yy, zacznę od tego, żeby nie zniechęcić, tylko żeby zachęcić. Yy, słuchaj, drogi widzu, nie wiem, bo nie, nie wiem jakie imię, nie podawaj imienia, yy, więc nie wiem, czy dziewczyna, czy chłopak.
Nie będę podawać imion. Mhm.
Drogi widzu, będę się zwracać. Yy, gdyby ktoś powiedział nam niecałe dwa lata temu, że będziemy mieć kanał na YouTube, to pewnie bardzo bym się zdziwiła i bym powiedziała, że coś jest nie tak, <laughs> bo to jest niemożliwe. Ale stało się. I mamy ten kanał, jesteśmy z niego dumne, jesteśmy zadowolone, szczęśliwe, że go mamy. Stało się ten kanał naszą pasją. I teraz tak, zwracam się do Ciebie, drogi widzu. Jeżeli jesteś w ósmej klasie, wiadomo, masz mnóstwo obowiązków, mnóstwo zadań, poradzisz sobie na pewno. Ważne jest to, co masz w środku. Jeżeli masz pasję, jeżeli masz chęci, jeżeli czujesz, że to może być twoje takie okno na świat, że to jest twoje coś, co chcesz robić, to próbuj. Bo pamiętaj, wszystko zaczyna się od marzeń, a marzenia są po to, by po nie sięgać i yy, starać się je realizować. Więc na pewno sobie poradzisz. Druga sprawa nieco gorsza, no naprawdę takie tworzenie filmów, jeżeli one mają jakiś określony cel, one mają pomagać w nauce, czyli to są takie już filmy bardziej ambitne, które no, jakieś treści mają przekazywać, yy, zajmuje to dosyć dużo czasu i tutaj trzeba się na to nastawić. Taki filmik przeciętnie, no powiedzmy, yy, to co na przykład ja nagrywam, powiedzmy piętnaście minut, to czasami kilka godzin montażu.
Tak, tak, dokładnie.
Tutaj Ola siedzi koło mnie, montażystka, i ona wie najlepiej, że to naprawdę jest, czasami jest kilka godzin.
<laughs> I kiwa głową, tak.
Powiem Wam, że to jest czasami taka dniówka w jakiejś firmie, osiem godzin czasami nagrywania. Także dużo czasu. Ale jeżeli jest pasja, jeżeli jest chęć, to nawet się tego nie odczuwa, że, że to tyle czasu zajmuje.
Dokładnie. Jak to się stało, że powstał kanał?
Ojej, <laughs> czyli te dwa lata niecałe temu. Jak to się stało? Słuchajcie, potrzeba matką wynalazku. No tak to się stało. Yy, weszło nauczanie zdalne. Moi uczniowie już mieli potąd <laughs> siedzenia w domu. Chcieli mnie y, posłuchać. Ja jestem z natury gadułą i strasznie dużo mówię, czasami za dużo mówię, ale widocznie moi uczniowie mieli taką potrzebę, żeby mnie słyszeć.
I, yy, i wtedy pojawiło się takie wołanie rozpaczliwe o pomoc, że, że oni chcą mnie słyszeć, oni chcą mnie widzieć i oni chcą ze mną w jakieś interakcje wchodzić. No i powiem Wam szczerze, że pomysł wyszedł od Oli, montażystki, która po prostu przyszła i mu, ja jej mówię, słuchaj, jest taki problem, dzieciaki nie chcą się już uczyć, straciły power, straciły chęci do nauki, co robimy? I Ola tak sobie, on, tworzymy kanał na YouTube. No, powiem Wam, szczęka opadła, usiadłam, aha, kanał na YouTube, dobrze, chyba coś nie tak. Zaczęłam obserwować Olę, mówię, czy ona się dobrze czuje, ale potem mówię, w sumie czemu nie? No ale jak zajrzycie do tych pierwszych filmów, jaka ja byłam rozdygotana i roztrzęsiona, to naprawdę to było ciężko, ale jestem zadowolona. Po pierwszym filmie, gdy moi uczniowie odezwali się do mnie, a jeden zaczął mi płakać, mówiąc, że jest szczęśliwy, że, że mnie usłyszał, <laughs> że, że odezwałam się, że jestem z nimi, że oni się czują tak, jakby byli, to po prostu coś było niesamowitego. A potem jeszcze jak usłyszałam od zadowolonej mamy, która powiedziała, że jej dziecko przeszło metamorfozę, przemieniło się zupełnie, z takiego leniuszka zaczęło odrabiać zadanie, zaczęło sprzątać pokój, malować obraz, śpiewać. Mama powiedziała, no po prostu cudo, cud się wydarzył. <laughs> Także, także słuchajcie, no takie były początki, takie były początki tego kanału.
Dlaczego nie nagrywa Pani vlogów? Czy da nam się Pani lepiej poznać? Czy powstanie taki vlogowy kanał?
Ojej, <laughs> jeszcze kanał vlogowy. Yy, słuchajcie, no nad tym się... Yy, był taki moment, że razem z Emilką próbowałyśmy coś tam, ten kanał taki właśnie głównie z Emilką w roli głównej nagrywać i tworzyć. Yy, ale czy, czy taki kanał powstanie, nie wiem. Na razie mam całe mnóstwo, słuchajcie, ja mam całą głowę pełną pomysłów, co jeszcze chciałabym na tym kanale zrobić. W zasadzie powstała lista i tak staramy się punkt po punkcie realizować, ale pomysłów jest całe mnóstwo. Czy powstanie? Jeżeli będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, bo podejrzewam, że te dzisiejsze pytania to chyba raczej starsza widownia pisze, bo to chyba nie są uczniowie młodsi, więc starsza widownio, jeżeli chcesz, żeby powstały kanały vlogowe i chcecie się z nami tak zakumplować, zaprzyjaźnić, bo przecież to, że ktoś jest nauczycielem, to nie można się z nim kumplować, prawda? Bo, bo yy, nauczyciel też jest człowiekiem i żyje normalnie, choć moi uczniowie kiedyś myśleli, że jestem robotem. <laughs> No, także dziwili się, że ja śpię.
Czy jest szansa, że książka o lisku zostanie wydana?
Oj, oj, lisek, lisek. Yy, słuchajcie, książka o lisku, ona cały czas gdzieś się tworzy. Też yy, część jest w mojej głowie. Ja ją cały czas poprawiam. Yy, wiecie co, mam nadzieję, że ona kiedyś zostanie ukończona i że kiedyś być może się ktoś odważy, żeby ją wydać, nie wiem. Yy, fajnie by było. Na ten moment yy, Za dużo mam pomysłów w głowie. Wiecie co, ja bym chciała, żeby ta książka to nie była taka zwykła książka, tylko żeby ona była taka z takim przesłaniem, żeby ona czegoś uczyła. Świat jest y, dzisiaj taki, taki pędzący, te, te wartości, które my przekazujemy sobie nawzajem, ludziom, y, to gdzieś tam zanikają w tym wszystkim. My zapominamy o tym, że, że jest przyjaźń, miłość, że wzajemna pomoc, takie relacje międzyludzkie. Po prostu pędzimy na oślep. I ja bym chciała, żeby w tej książce to wszystko było, żeby to był powrót do tych wszystkich wartości, żeby pokazać, że przyjaźń jest piękna, że miłość jest piękna, że wsparcie, że poszanowanie przyrody, miłość do zwierząt, że to wszystko istnieje i, i że warto to gdzieś tak wydobyć spod ziemi, bo o tym się zapomina. Także mam nadzieję, że książka powstanie i że może ktoś kiedyś będzie chciał ją wydać.
Mhm. I mam teraz ostatnie pytanie. Czy zawsze będziecie odpowiadać na komentarze? Niewielu youtuberów tak robi.
Ojej, youtuberów, jak zabrzmiało ładnie. Yy, Słuchajcie, czy zawsze będziemy odpowiadać na pytania? No widzicie, dzisiaj odpowiadamy trochę inaczej na pytania, bo zebrały się w mailach. Natomiast komentarze, które są pod filmami, staramy się na bieżąco na nie odpowiadać. Uważam, że to jest bardzo ważne, żeby była ta taka więź i relacja między nami. Także na ten moment, dopóki ogarniamy ilość komentarzy, jesteśmy w stanie na nie odpowiedzieć. Powiem Wam, że nieraz to jest taka śmieszna sytuacja, bo ja w zasadzie z telefonem chodzę cały czas i obserwuję, co się dzieje na kanale. Tak musi być i tak chyba będzie. Tylko odkładam telefon, jak jestem w pracy, a tak poza tym już cały czas jest kontrola, co tam się dzieje na kanale. Ale w momencie, kiedy pojawiają się komentarze i ja wiem, że ktoś czeka na ten komentarz, on go pisze z jakiegoś powodu, prawda, to staram się odpo- odpowiadać. Czasem to robi Ola, czasem to robię ja. Staramy się na bieżąco. Na razie tych komentarzy jest tyle, że ogarniamy sytuację, ale jak zaglądamy i naprawdę nieraz jest ich po kilkanaście, po kilkadziesiąt, to wiemy, że trzeba odpowiadać, skoro założenie jest takie, że odpowiadamy, staramy się odpowiadać każdego dnia systematycznie, żeby nam się to nie nawarstwiło, żeby nie okazało się, że nagle jest ich kilkaset i, i musimy na nie odpowiedzieć.
Mhm.
Więc na ten moment obiecujemy, że będziemy odpowiadać. Zawsze to serduszko jest i zawsze jest ten komentarz zwrotny, żebyście wiedzieli, że czytamy, bo jesteście dla nas ważni i, i chcemy czytać wasze komentarze. One nam dają naprawdę dużo radości. Są takie komentarze, yy, przytoczę na przykład niedawno, że uratowałyśmy życie komuś. Oczywiście yy, nie jesteśmy policjantami, strażakami, lekarzami, ale w jakiś sposób uratowałyśmy życie, bo był sprawdzian, było dyktando, jakieś treści tam się pojawiły i, i uczniowi się udało, czy uczennicy.
I to jest ten nasz sukces i my się z tego ogromnie cieszymy. Także naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo się cieszę i super, nawet nie sądziłam, że dzisiaj nastanie ten dzień już, że pojawi się takie pytanie, odpowiedź, ale cieszę się, że tak się stało. I jeżeli będą kolejne pytania, to i będziecie chcieli coś wiedzieć, odpowiem szczerze.
Możecie pisać w komentarzach. Możecie pisać w komentarzach.
Możecie pisać w komentarzach, możecie tak jak do tej pory w mailach. Bardzo mi się to podoba, także, także super. Zachęcam, subskrybujcie nas, bądźcie z nami i czekajcie na kolejne treści. I do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!